Krzysztof Gasparski, witam serdecznie. Wtorek kolejny, albo z wtorku na środę, z czwartego na piątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, komunikat jagodowy. Tu się wiele zmieniło i tu się będzie coraz bardziej zmieniać z uwagi na to, że towarzyszą nam zmiany i warunków klimatycznych i, i, i przy okazji temperaturowych, bo też klimatycznych. Natomiast problemy są takie, że roślina przybiera na zieleninie, że tak powiem, a opady są, więc choroby się pokazują, ale są też wiatry, które nie pozwalają nam na sprawne wykonywanie tych zabiegów. W środę ma być deszczowo, w czwartek ma być wietrznie, więc cały czas nam coś przeszkadza, a mamy w planie obronę naszych plantacji. Zacznijmy od porzeczki, bo chyba ona jest najszybsza w galopie, jeżeli mówimy tutaj o zwykłe plantacje, przede wszystkim nie przecież tunelowe, tylko najwięcej jednak pod gołym niebem. Ona praktycznie pąki kwiatostanowe już ma, czy kwiatostany na, na wierzchu, lada moment zacznie kwitnąć. No a jak kwitnienie, to oczywiście musi być bardzo dobrze przygotowana pod kątem ochrony przed szarą pleśnią, przed yy, zamieraniem pędów. Także i tu warto sięgnąć po produkty nawet droższe, mimo że ta porzeczka, no niestety, no, poza zeszłym rokiem to nie do końca nam przynosiła jakieś zadowalające oczekiwania finansowe. Yy, tak czy inaczej zapowiada się, że rok będzie miał zbyt na porzeczkę, więc warto sięgnąć po dobre preparaty na ten okres, ale jako takie totalne minimum, absolutne minimum byłyby kaptany, które też w jakiś sposób zabezpieczają dosyć szeroko horyzonty porzeczki przed wieloma chorobami, bez względu na to, co piszę w, w programach ochrony. Więc warto sięgnąć chociaż po kaptany, natomiast lepiej na pełnię kwitnienie sięgnąć po preparaty mocniejsze, Switch, Signum, Luna, które zabezpieczą zdecydowanie bardziej te plantacje. Jeżeli chodzi o szkodniki, też nie mamy wiele czasu. Pamiętajmy, że powinniśmy takie zabiegi wykonać poza oblotem owadów zapylających i pożytecznych. Natomiast wieczorem jest zimno, a w dzień z kolei wietrznie, a w dzień mamy, będziemy mieć za chwilę pszczoły na plantacji. I teraz tak, W okresie kwitnienia porzeczek zawsze stosowało się preparaty yy, albo chemiczne, z uwagi na to, że walka z wielkopąkowcem porzeczkowym była na początku, w środku i na końcu kwitnienia. I to się nic nie zmieniło. Warto sięgnąć na przykład, zwalczając mszycę na tym etapie po Siltak z którymś z mospilanów. E, możemy później na pełnię kwitnienie sięgnąć po Siltak z Ortusem i na koniec kwitnienia znowu po Siltak, na przykład sam z którymś z preparatów e, choćby grzybobójczych. I tak sobie można z tym wielkopąkowcem i trochę przędziorkiem też e, poradzić. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie kwitnących, Super pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o nawozy z improverem, czyli takie wzmocnienie, zahartowanie, uciekamy z typową ostrą chemią nawożeniową, ale zanim zacznie kwitnąć, warto wrzucić N P K. Te liście nie są jakoś tak specjalnie dobrze odżywione. Pamiętajmy, kto nie wysypał nawozów doglebowych, to jest ostatni moment, okolice kwitnienia, pełne zapotrzebowania na składniki pokarmowe. Sypiemy nawóz pod korzeń i dajemy nawóz także dolistnie. Zanim zacznie kwitnąć, N P K mineralny może iść. Jak zacznie kwitnąć, algi będą zdecydowanie bezpieczniejsze. Pamiętajmy jeszcze jedną rzecz, że w tym roku jest ostatni rok na stosowanie mankozebów. Porzeczka mankozeby ma e, zarejestrowane jeszcze. E, wądozeb, penkozeb na szybko e, podglądałem w programie ochrony roślin e, jest, więc e, te mankozeby możemy po raz, po, po raz chyba ostatni, jeżeli chodzi o rocznik, wykorzystać. Do tego e, zachęcam, bo opadzina liści porzeczek i akurat te produkty dobrze się tutaj spisywały. Jeżeli chodzi o inne gatunki, ale jak już miałem prasę w ręku, zachęcam do tego, żeby podejrzeć truskawka, malina, jagody. Jest tam też o praktycznym nawożeniu na, na stronie dwudziestej drugiej mój artykuł, ale ciekawe jest, zwracajcie uwagę na owady, nie tylko owady, bo także pajęczaki pożyteczne, na organizmy pożyteczne w walce ze szkodnikami upraw. Taki bardzo ciekawy artykuł jest tutaj. No i zbliżamy się do kwitnienia także truskawek. Niektóre plantacje zaczęły kwitnąć. Też fajna rzecz, mechanizmy zwalczania szarej pleśni. Też serdecznie polecam z uwagi na to, że omówione są grupy produktów. Zachęcam do tego, żeby je rotować, żeby wykorzystywać te grupy produktów w odpowiednich warunkach termicznych. Jedne można stosować w chłodzie, inne można stosować albo trzeba, kiedy jest tylko i wyłącznie ciepło. Więc to tak nawiasem mówiąc. Wracając do tej truskawki, okres kwitnienia jest bardzo ważny znowu, jeżeli chodzi, albo z najważniejszy może, jeżeli chodzi o okres ochrony przed szarą pleśnią. I tu, który z produktów wybrać? Oczywiście możemy sięgnąć po różne rozwiązania. Możemy sięgnąć po produkty typu Topsin, które mają dosyć szerokie spektrum, jeżeli chodzi o zwalczanie chorób. W momencie, kiedy będzie w pełni kwitnąć, czyli następny krok kwitnących upraw, no to sięgamy po Lunę. Możemy sięgnąć po niektóre kaptany, natomiast rotujemy znowu, czyli w dalszym ciągu będzie po kaptanach, dajmy na to Kenia, która może być, może być wiele innych rzeczy, mogą, możemy baktotarczę zastosować, czyli bakteryjne rozwiązanie, które ułatwi nam także ochronę. Ale wróćmy do nawożenia. Ta truskawka różnie wygląda. Jedni, u jednych startuje, u innych już kwitnie. Różne odmiany, różne technologie z podwłóknin, bez okrycia, przemarznięte, nieprzemarznięte. Więc tu musimy być na bieżąco i musicie się Państwo kierować także własnym wyczuciem, własnym rozumem. Ja podpowiadam, kwitnienie typowo nawozy algowe, przed kwitnieniem znowu nawozy mineralne N P K. Tam widać na tych plantacjach brakuje często magnezu, więc mikro M G, produkt ProHorti, który ma nie tylko magnez, ale żelazo, molibden, mangan, siarkę, czyli wszystko, co odpowiada, i azot, wszystko, co odpowiada za, za kolor, do tego produktu serdecznie namawiam. E, ale zanim znowu zacznie kwitnąć, szukamy, lustrujemy na plantacjach, czy nie ma kwieciaków już, e, czy nie ma dziurek w liściach, czy nie ma roztocza truskawkowego. Jeśli są, to dobieramy odpowiednio kwieciak, to może być pyretroid w połączeniu na przykład z siltakiem. Jak jest zimno, możemy zastosować mospilan z, znowu z siltakiem, czyli szerokie spektrum, bo będzie zwalczać i mszycę, i, i kwieciaka, i przędziorka, i roztocza. Także możemy się w ten sposób ratować. Jeżeli mamy typowo nie duże szkodniki, a małe szkodniki, sięgamy po abamektynę z siltakiem i tutaj zwalczymy wtedy i roztocza, i przędziorka, przy okazji jakąś yy, mszycę. Pamiętajcie, że pod włókninami lubią zagościć choroby takie troszeczkę bardziej bakteryjne, więc wtedy możemy sięgnąć po, albo czasem musimy sięgnąć nawet po produkty miedziowe, których generalnie na okres kwitnienia nie polecamy, ale zanim to zrobimy, tak możemy zrobić, a fosforyny puścić drogą kropelkową czy przy podlewaniu. Maliny, powiem, że maliny się zazieleniły, ale cały czas są niemrawe, cały czas widać jakieś uszkodzenia pędów. Powinniśmy je wspomagać, improver, powinniśmy wspomagać nawozy N P K dolistne, powinniśmy wspomagać N P K doglebowo, ochroniarsko, jeżeli chodzi o zamieranie pędów malin, musimy coś dobrać, natomiast tego liścia tam wiele nie ma. Szybko są te pędy owiewane, presji ze strony choroby automatycznie dużej nie ma, ale taki topsin ze znakiem zapytaniem, czy na ten moment, czy odczekać. Możemy sięgać po kaptany. Bardziej dożywiamy niż chronimy, jeżeli chodzi o maliny te w gruncie. Na dzisiaj tyle. Widzimy się za tydzień. Natomiast zachęcam do tego, żeby podglądać nas na Facebooku, zaglądać, czy jakiś S M S nie przyszedł, jak się coś będzie wariackiego działo, będziemy alarmować tymi kanałami.